Cześć, hej, siemano, mordeczki, z tej strony Bartek dwieście siedemdziesiąt, a dzisiaj porozmawiamy na temat najrzadszych serii we Fortnite. A wy zostańcie do końca i zostawiajcie łapy w górę, subskrypcję, bo to mi pomoże w rozwoju mojego kanału. A więc lecimy. Okej. Pierwsza seria, seria Siurb. Zostało chyba cztery takie skiny stworzone, a takiego skina mogliście ze serii Śrub odebrać w sezonie pierwszym rozdziału pierwszego, znaczy drugiego. I żeby nie było, że ja fejkuję, że to jest seria Śrub, ale tego i tak nie widać. O, może trochę teraz. Nie, nie widać. I tak, a więc wam tego niestety pokazać nie mogę. Ale e, przysięgam, a więc musicie, musicie na mi po prostu uwierzyć na słowo, sorry, że się zawsze na odcinkach tak zacinam, ale po prostu no jestem człowiekiem, który no czasem nie umie się wypowiedzieć. E, no i e, no po prostu druga seria. Woo! Siema, jesteśmy teraz w drugiej serii. Druga seria to seria mroku. E, no i na przykład w tej serii mroku jest e, mroczny skin Be- Red Bomberki. Jak kto nie wie, co to Red Bomberka, to teraz możecie zobaczyć. To jest Red Bomberka, gdyby ktoś nie wiedział. Taki sobie fajny skinek. E, no i teraz mogę wam pokazać mrocz-, jej mroczną wersję. I to jest Red Bomberka Mrok. No i teraz lecimy do kolejnej serii. A kolejna seria napocona jak glutek w tej chwili. I to jest seria Ikon. W serii Ikon występują piosenkarze, jak i youtuberzy. Może bardziej piosenkarze i D J-e. A, no i zapomniałbym powiedzieć. Dziewię-, e, powrócił huragan, powrócił po prostu sobie do sklepu. Zawitał po prostu sobie do naszego sklepiku kochanego. Patrzcie, e, po prostu się do nas zamieścił huragan, nowa postać. E, czemu ja zmieniłem na jakąś brudaskę? O, jest huragan, nowa postać, bardzo fajna. Sam, sam bym se go kupił, ale nie mogę, bo fałdolcy niestety nie ma na tym świecie już. Świat Fortnite postanowił opuszczenie fałdolcy i zniszczenie świata przez Midasa. W sumie to to mogą też być newsy też nowe. A, no i plan Midasa.
Jak możemy wiedzieć, Midas ma swój pokój. No jeśli nie wiedziałeś, no to strzel łapę w górę. Albo jak wiedziałeś, to też strzel. Midas tutaj ma maszynę zagłady i ma zamiar zniszczyć świat. No raczej już chyba niektórych agentów zniszczył. A ja wam w tej chwili pokazuję jego intro. O kurde, ale spocuch sobie czarnego rycerza pokonał. W sumie kto wie, to może być jakiś nowy rycerz w sumie, nie? To może być w sumie też e, ta nowa czarna rycerka, ale bardziej chyba czarny rycerz. No i oczywiście on pokonał panią Pumcię. Tak. A jest ktoś ważniejszy w ego niż nasz pan Midas, bo przecież do kogo nasz pan Bananek by zgłaszał swoje potrzeby? No, pan Bananek, no, no chyba spisze się może na, jeszcze na medal. Przepraszam czasem za mój głos. No bo no niestety coś mnie złapało. Ale dobra. A i w, Dead, i w komputerze Deadpoola jest taka zakładka jak właśnie maska Deadpoola. Możemy w nią wejść i zagrać sobie w minigierkę. No ja, wam, ja wam tej minigierki no chyba e, no dobra, pokażę wam ją w sumie, czemu by nie. Ruszacie myszką, a on podąża za waszą myszką, nie? No ale musicie uciekać przed bardzo złymi i wściekłymi wręcz. Gdzie są banany? Aha, bananów nigdzie widać nie było. E, no, a ja jeżdżę w tej chwili na ślepo, bo muszę też trzymać kamerę. O nie! Złe banany przyjdą zaraz. O! Jest! Zły banan przyszedł po mnie i mnie po prostu zjadł. No i przyjmują pozycję des- destrukcji. Hehe, żartuję. Jeszcze kiedy nastąpi aktualizacja lub blisko aktualizacji dwanaście kropka pięć, czyli koniec Fortnite'a. Tutaj będzie kabel. W karnecie bojowym tutaj będzie przechodził kabel aż tu do machiny zagłady Midasa. Och, Midas, coś ty dzisiaj nawyprawiał. No dobra, przejdźmy do czegoś innego. A więc to by był koniec narka. Woohoo!